Witajcie kochani. Tutaj, tutaj jesteśmy właśnie na oddziale zakaźnym, tak, tak zwanym covidowym.
Siemka.
Proszę na nas popatrzeć, jak my wyglądamy.
Widać, że umieramy.
Ja leżę tutaj przez dwa tygodnie, zero objawów, zero niczego. Tutaj Dawid to samo, leżał na płucnym, tak naprawdę mieli mu zrobić zabieg na płuco. Się okazało, że jakiś śmieszny, śmiesznego wykryli wirusa.
Na płuc. Taki wirus, o. Witamy serdecznie.
Że wykryli takiego wirusa, a się okazuje, że po prostu jest bez objawów, tak samo jak ja. I mamy tutaj jeszcze Dawida, który jest, mamy starszego pana, który tutaj już jest dwadzieścia, dwadzieścia sześć dni i tak naprawdę nie chcą go wypuścić do, do domu. Ma też ujemne, ujemne jakby testy i nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Są, są tu ludzie, którzy, którzy tak naprawdę potrzebują pomocy, nie dostają pomocy, nie leczą ich na to, z czym tak naprawdę przyjechali. Z wewnętrznego mnie przywieźli na przykład z Kostrzynia. Tutaj byłem pod kroplówkami wewnę- na wewnętrznym szpitalu, gdzie dostawałem kroplówki na zapalenie ostrej trzustki. Przywieźli mnie tutaj, leżę tu dwa tygodnie, nie dostałem ani jednej kroplóweczki, ani żadnego leku na, na trzustkę. Także w tej sytuacji tutaj nie leczą chorób, które ludzie przyjeżdżają, tylko z objawami kowida. Także to jest straszne, bo tutaj ludzie umierają, tutaj codziennie karawany przyjeżdżają, po pięć osób zabierają, minimalnie pięć osób. Czasami jest tego więcej, bo nie zdążymy tego zauważyć, że czasami jest więcej tego, tych, tych wywozów, wywozów tak naprawdę ludzi. Może Dawid coś teraz.
No, tak jak... <clears throat> Przepraszam, tak jak kolega wspomniał, miałem być na oddziale pneumologii z guzem na lewym płucu. Niestety stwierdzono u mnie ko- koronawirusa. Jak to bywa, koronawirus. Widać, gdzie on jest, jakie objawy. Lekarz przychodzi, trzydzieści sześć i sześć. Sprawdza, na, e, sprawdza tętno, tętno w miarę, w miarę, no w miarę. Tętno siedemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt, czyli takie jak powinno być. E, e, natlenienie krwi tak samo nie spada, nie spada poniżej dziewięćdziesięciu, bo jeżeli by spadało poniżej dziewięćdziesięciu, to wiadomo, trzeba się udać do lekarza bądź wezwać siostrę. My niestety mamy dziewięćdziesiąt osiem, sto, gdzie jest to rewelacyjne, ale co? Musimy odbyć tą kwarantannę tak zwaną. Nie powiem, bo siostry mamy wspaniałe. Siostry nas tutaj karmią, dbają o nas. Proszą, żeby jak najwięcej było takich pacjentów, ale z tego co widać, z tego co się dzieje, to przy, przyjeżdżają ludzie tacy naprawdę na wykończeniu. Na wykończeniu, gdzie po prostu no, nie da, nie ma, nie ma komunikacji z nimi. Oni są tutaj podpięci tylko pod tlen. Wiadomo, że ci, co, co naprawdę już są chorzy, jest, jest to piętro niżej, są pod respiratorami. No ale tacy ludzie jak my, my to po prostu się kuźwa nudzimy i, i no jakby to określić, No, musimy tu być. Musimy tu być z przyczyn takich sanitarnych po prostu. Sanepid tak zażyczył sobie, że muszą być dwa wymazy. Niestety przepisy się teraz zmieniają i myślę, że zmieniają się na dobre, bo my niestety zajmujemy łóżka tym, co naprawdę tego potrzebują. Dziękuję.
Tak, kochani, chciałem wam pokazać tutaj na przykład mamy pokój, yy, których łóżek naprawdę jest tu dużo wolnych. Poproszę, tu mamy jedno łóżko wolne, tu drugie. Tutaj mamy Krzysia, który też przyjechał aż z koła i tak naprawdę problemy miał tak naprawdę z, trochę z kaszlem.
Trochę, trochę z kaszlem, trochę z dusznościami.
Tak naprawdę stwierdzili mu niby też kowida. W tej chwili się bardzo dobrze czuje. Tutaj nikt nie jest zarażony kowidem tak naprawdę i tak to wygląda tutaj w tym szpitalu. Ja chciałem wam jeszcze, jeszcze pokazać pana, który, który jest tutaj tak naprawdę dwadzieścia sześć dni. dwadzieścia sześć dni tu leży i też nie chcą go wypuścić do, do domu. Śpi pan?
Proszę?
Nakręcam film właśnie o, o szpitalu.
A, dobrze, no, czysto.
No. Chciałbym, chciałbym z panem porozmawiać właśnie na temat tego kowida. Nie mówię, tutaj pan leży też, yy, yy, też o nie widać tak, ale leży tutaj już no, tak naprawdę dwadzieścia sześć dni i, i tak naprawdę jest na ujemnym.
No. A, no, no, no. No, no, dobrze, dobrze, no.
Na ujemnym i też nie wychodzi do domu, nie? Słuchajcie, yy, wczoraj napisałem do dyrekcji szpitala, wysłałem maila z sytuacją, jaką się dzieje. Napisałem o tej sytuacji, że tak naprawdę nie mam żadnych objawów. Przyjechałem, przyjechałem ze szpitala, na którego, na którą chorobę powinni mi leczyć, czyli na trzustkę. Tak naprawdę leżę tutaj dwa tygodnie i nie dostałem żadnego leku, jeśli chodzi o trzustkę. Dlatego napisałem do dyrekcji, do dyrekcji szpitala wraz z mecenasem. Momentalnie, momentalnie po wczorajszym mailu dzisiaj przyszła wizyta i po prostu powiedziała: panie Robercie, jutro pan wychodzi do domu, bo pan, na, bo pan na, nas tu straszy adwokatem. Ja mówię, nie chodzi o straszenie adwokata, tylko o moje prawa, jakie ja mam, który jestem zdrowy człowiek. Nie leczycie mnie na chorobę, na którą tak naprawdę powinniście mnie leczyć. Także kochani, tu jak patrzymy na ten COVID, to tu wcale nie jest COVID, tylko przyjeżdżają naprawdę starsi ludzie na wykończeniu i przywożą, widać, że przywożą na wykończeniu. Wczoraj przywieźli osobę, a tak naprawdę dzisiaj już zmarła. Także jest przybity do tego COVID, a przywieźli ją z innego całkiem szpitala.
Także jest tu wiele osób takich, których, przy-, których naprawdę przywożą. Jest to coś strasznego.
Nie dajcie się!
Jest to naprawdę coś strasznego i aż mi serce boli, że widzę, że ludzie umierają i nie, nie dostają medykamentów takich, na które powinni dostać. Był tu pan też, który przyjechał z, z Zielonej Góry, gdzieś tam odkażali szpital i tu zwieźli ze szpitala wszystkich, wszystkich pacjentów, za czym odkazili tam. Większość, większość już wywieźli, ale tutaj tak naprawdę pan, który chodził normalnie, po dwóch dniach rozłożył się w łóżku, dostał tylko tlen, nie dostawał żadnych medykamentów i po dwóch dniach zmarł. Tak naprawdę był chory na cukrzycę i nie dostawał żadnych dokumentów, kochani. Także nawet, nawet brak mi słów to, co się dzieje i, i, i żart z tym kowidem cały czas, żeby, żebym nie zareagował na przykład na, do dyrekcji szpitala, to nie wiem, czy, czy mnie wypuścili jeszcze za tydzień. Bo tak naprawdę powinny być dwa testy ujemne, żebym wyszedł ze szpitala. Się okazuje, że reakcja dyrekcji po moim mailu się okazała, że już nie trzeba dwóch testów ani nic, po prostu jutro wychodzę do domu. I chwała Bogu, że jutro wychodzę do domu, kochani, bo, bo tak naprawdę muszę się leczyć na co innego niż, niż na jakiś śmieszny COVID, który gdzieś tam jest, te testy są po prostu nieprawidłowe i nie, nie wierzę w te testy. Także kochani, uważajcie na te testy i chrońcie się przed tymi testami, bo one nie są aktyw-, to nie są testy, które tak naprawdę wykrywają wirusa COVID dziewiętnaście, tylko wykrywają wirusa jakiegoś tam, który człowiek ma w organizmie. Tak naprawdę zawsze gdzieś człowiek ma jakiegoś wirusa w organizmie i, i organizm walczy z nim i tak naprawdę organizm jest, jeśli organizm jest silny, to nawet człowiek przeziębiony nie będzie. Więc y, pozdrawiam wam, kochani, i chrońcie się przed tymi, przed tymi tak naprawdę wymazami, bo to te testy są nieprawidłowe. Czasami wychodzą, jeden wychodzi dodatni, za dwa dni robią y, test, wychodzi ujemny, następny wychodzi dodatni. Więc y, te testy są, nie są to testy, które powinny być testowane na COVID dziewiętnaście. Także pozdrawiam was serdecznie i uważajcie.